O konkursie dla perfumiarzy niezrzeszonych w Los Angeles dowiedziałem się z internetu i postanowiłem wysłać zapach, który został skomplementowany bardzo na zajęciach. Niech zobaczą w Stanach, co tam w Polsce mieszają. Zapach składał się z głównych używek właściwie, czyli z whisky, kawy i tytoniu. Tak wplecionymi między siebie, żeby żadna z nich się nie wybijała na pierwszy plan. I za miesiąc przychodzi mail, że Piotr, jesteś w finale.
Kiedy dowiedzieliśmy się, że Piotrek jest w dziesiątce najlepszych na świecie perfumiarzy, do końca nie byliśmy zaskoczeni, znaczy ja nie byłam zaskoczona, dlatego że to był konkurs artystów i został wybrany jako osoba, która nie ma własnej perfumerii, więc na pewno to był ogromny sukces.
Po konkursie właściciel perfumerii w Hollywood, Lucky Scent, zapytał mnie, czy nie chciałbym sprzedawać zapachu u nich. I do tej pory perfumy, mimo że już minęło od konkursu trzy lata, te perfumy sprzedają się w jednej z najbardziej znanych perfumerii w Los Angeles. Zapach tańca to połączenie nut piżmowych, czyli takich lekko zwierzęcych, nut orientalnych plus rzeczy sensualnych, czyli zapach ciała człowieka.
Zaczniemy od salsy L A.
Wybrałem dla swojej szkoły nazwę Scent of Dance, czyli zapach tańca, ponieważ bardzo mi zależało na połączeniu dwóch rzeczy, którymi się zajmuję, czyli taniec i zapach. Zainteresowanie zapachami wydaje mi się, że wzięło się z dzieciństwa. Ja miałem dom przy Starym Ogrodzie w Radomiu. To jest taki park, w którym kwitło bardzo wiele roślin. Ja z rodzicami chodziłem na spacery. Zbieraliśmy fiołki na przykład, które wspaniale pachniały. Krótkotrwale, natychmiast ten zapach ginął. Zapach róż, dzikich róż i dla mnie to miało zawsze wielkie znaczenie. A pierwszy zapach, który kiedyś stworzyłem, to wpadłem w zachwyt nad płynem do mycia blatów czy czegoś takiego. I ja ten płyn oddestylowałem właśnie na aparaturze, którą tutaj widać koło mnie. I poszedłem w tym jeszcze wtedy do podstawówki, w tym zapachu nauczycielki. Po prostu byłem zachwycony, że działam takie wspaniałe perfumy i skąd w ogóle w tych czasach, bo był tylko Brutal i Wars. Zapachy były do tej pory moim hobby, którym zajmowałem się właściwie tylko tak jako odskocznia od pracy. Robiłem różne zapachy dla znajomych, czasami dla siebie.
Traktował nas jako swoich konsultantów, pytał się, czy dany zapach może się spodobać.
Pierwsze perfumy, które robił, przypominały zazwyczaj kostki do toalety albo kadzidła właśnie kościelne.
Kiedyś też użyłem perfum z cywetem, który jest wyciągiem jakby z gruczołów kota. Pachnie właśnie takim mieszkaniem, w którym mieszka kilka kotów. No i no, widziałem kręcenia nosem.
Ale to wtedy jako ci konsultanci mówiliśmy, o nie, ten zapach to się nie, nie spodoba, bo czegoś jest za dużo.
Od ponad siedmiu lat zajmuję się perfumami już troszkę poważniej, bo ciągle mam jakieś zamówienia, ciągle ktoś ze znajomych prosi o przygotowanie zapachu dla niego, czy jako prezentu.
Są to bardzo nieoczywiste połączenia, bardzo personalne. Ja mam perfumy, które mają w sobie aromat skóry. Mój narzeczony ma perfumy, które mają szafran i whisky.
Kiedyś po lekcji tańca jedna z pań powiedziała, że jest fanką jazdy konnej i bardzo by chciała, żebym stworzył jej taki zapach, który by jej przypominał albo odtwarzał dokładnie sytuację jazdy konnej. Zapach konia kojarzy się z taką przygodą, nuty skórzane, nuty mchu dębowego, plus nuty piżmowe. Dało to naprawdę bardzo interesujące połączenie i na drugie zajęcia za tydzień już przyszedłem z zapachem, który trafiłem dokładnie w zapach jazdy konnej. To jest, można powiedzieć, warsztat perfumiarza. Ze składników, które tutaj widzimy, możemy już prawie wszystko namalować. Jednym z ciekawszych składników, a właściwie grupą składników, są nuty zwierzęce. Piżmo bardzo zwierzęce, bardzo zmysłowe i można powiedzieć, że nawet w niektórych przypadkach pachnie ono fekalnie, bo dodane w zbyt dużej ilości może powodować takie wrażenie. Ambra to jest składnik, który jest pozyskiwany z wydzielin wieloryba. Ja ambrę tak lubię, że nie mogę sobie odmówić powąchania tego składnika. Jest, jest przepiękny. Tworzenie zapachów dla mnie jest takim malowaniem w butelce. Chciałbym stworzyć taki zapach, który będzie takim pięknym połączeniem nut zielonych, nut drzewnych i nut powietrznych. Chciałbym, żeby to zagrało w jednym zapachu, żeby było inne niż wszystko to, co do tej pory wąchałem.